Pokażę Wam coś ciekawego. To wygląda jak taki stary aparat cyfrowy, nic specjalnego. Ale on ma specjalną sztuczkę, ponieważ jest na dyskietki. Widzieliście kiedyś takie cudo? Bo powiem Wam, że fotki wychodzą z niego naprawdę mega klimatyczne. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmasło, witam Was na kanale Rozpaczkowanie, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tych aparatach, o których mogliście nawet nie wiedzieć, że istnieją, czyli aparatach Sony z serii Mavica, które właśnie miały taki trik w postaci tego, że zdjęcia robiły na dyskietki. I dzisiaj pokażę Wam nie tylko ten model, ale także dwa dodatkowe. Pokażę Wam, jakie foty z tego wychodzą i czemu w ogóle takie rozwiązanie miało służyć. Ja w ogóle przepraszam, że to taki scam, że miało być rozpaczkowanie, a już jest rozpaczkowany ten aparat, ale tak naprawdę to bawię się już nim kilka dobrych miesięcy i nie mogłem się powstrzymać, <laughs> musiałem go rozpakować sobie wcześniej, ale dzięki temu mam już porobionych trochę zdjęć, które będę mógł Wam pokazać, a widziałem też, że odcinek z aparatem do Game Boya Wam się spodobał, więc pomyślałem, że hej, może dzisiaj pokażemy Wam fajny, profesjonalny sprzęt, a nie tam jakieś lumiksy, którymi nagrywamy te filmiki i jestem taki ostry i wyraźny. No właśnie, co to ma być, nie? Ostatnio ktoś, Kamil, napisał komentarz, że to jak pokazywaliśmy tą kamerę z Game Boya, że no to jest prawdziwy aparat, a nie te lumiksy nasze. <laughs> I jakby ktoś z Was się zastanawiał, to tak faktycznie ten aparat działa w momencie, gdy wrzucimy sobie dyskietkę, pyk, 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 elegancko. Widzowie, uśmiech proszę, uśmiech, ser. <laughs> A Jezu, te zdjęcia wychodzą fenomenalne. Ten flash i ta niska rozdzielczość to wygląda jak po prostu zdjęcia z albumu waszych rodziców. Ale tak się akurat składa, że ta konkretna Mavica, którą mi udało się kupić w ogóle za śmieszne pieniądze, bo 150 zł, to jest jeden z tych ostatnich modeli i ma już stosunkowo wysoką rozdzielczość. Ale tak się składa, że znam gościa, który ma dwie Sony Maviki i ma też starsze modele i wie o nich sporo więcej niż ja. Tylko musimy go po prostu zawołać.
Marcel!
Cześć widzowie, słyszałem, że Łukasz potrzebuje specjalisty samozwańczego od Magnetic Video Camera.
Zgadza się, bo stąd właśnie wzięła się nazwa Mavica. Tak się składa, że akurat Marcel jest gościem, który posiada dwa aparaty, które przyniósł i postaramy się Wam trochę przybliżyć historię tych aparatów, skąd one się wzięły, czemu akurat dyskietki i czy to miało sens i kiedy w ogóle Sony z tego zrezygnowało. Więc jakby to tak Wam usystematyzować, to jest model z 98 roku, ten model jest z roku 2000, a ten model jest z roku 2002, więc można powiedzieć, że mamy tutaj taką rodzinkę i jest między nimi dokładnie 2 lata różnicy, tak więc naprawdę całkiem ciekawie.
Sytuacja wygląda tak, że te dwa aparaty w ogóle dostałem Za dzieciaka jeszcze, bo kiedyś miałem taką zajawkę właśnie na robienie filmów, zdjęć, jak widać troszeczkę mi zostało. I mój tata bardzo nie chciał mi dawać swojego aparatu, bo miał taki droższy, poważniejszy aparat, więc stwierdził, że na któreś tam święta zakupi mi właśnie coś takiego ciekawego, bo też zawsze się komputerami interesowałem i właśnie te dyskietki były takim czymś, co miało mi się spodobać. Faktycznie tak było, bardzo te aparaty mi się spodobały. Fakt tego, że też miałem napęd dyskietek u siebie w komputerze, był czymś fajnym, bo mogłem sobie te zdjęcia bezpośrednio od razu zgrywać. No i te aparaty są ze mną już od 2005 roku, więc w zasadzie w tym roku mają 20 lat.
Ty, 20 lat.
20 lat w moich rękach.
Damn. Mniej więcej w 2003 roku zaprzestano produkcji tych ze stacjami dyskietek. Więc to są aparaty, które wychodziły pod koniec lat 90., troszeczkę tam na przełomie lat 2000. A dlaczego? No jak zapewne większość z Was wie, wtedy większość aparatów było na klisze.
No a z taką kliszą wiadomo, najpierw robisz zdjęcie, nie wiadomo jak ono wyszło, musisz wyjąć tą kliszę, pójść, wywołać ją, po jakimś czasie dostaniesz sobie odbitki i wtedy się dowiedziałeś, że twoje ukochane zdjęcie właśnie nie wyszło. A w takim przypadku kamery, która miała już cyfrowy zapis na jakimś dysku, mogliśmy od razu po pierwsze zobaczyć, jak zdjęcie wyszło, a po drugie w bardzo szybki sposób je chociażby zgrać z tej dyskietki, wrzucić na maila i wysłać swoim znajomym czy rodzinie.
Trzeba też pamiętać, że to był czas, kiedy właśnie zaczynał rozwijać się internet, więc taka możliwość była super i oczywiście takie aparaty pierwsze cyfrowe nie miały oczywiście podjazdu do profesjonalnych aparatów analogowych, które miały nieporównywalnie lepszą jakość zdjęć. Pod tym względem nie było żadnej konkurencji, ale sam fakt, że mogliśmy to zapisać na dyskietce, gdzie napęd dyskietek miał praktycznie każdy komputer w tamtym czasie, był naprawdę bardzo wygodny. Co więcej, na tych pierwszych modelach, które ma Marcel, wchodziło ile? Około 20 zdjęć?
Około 20 zdjęć.
Na tym moim nowszym modelu na jedną dyskietkę wchodzi około 10 fotek, więc trochę mniej, ale są w troszeczkę lepszej jakości, więc było to rozwiązanie całkiem niezłe.
Ważna rzecz jest też taka, że w tamtych czasach karty pamięci po prostu nie były popularne. Dopiero gdzieś tam zaczęły się rysować na horyzoncie w okolicach właśnie lat 2000, ale przykładowo ten model Maviki jest z 98, więc najprostszym rozwiązaniem, które w tamtych czasach było, to były właśnie te dyskietki. Chociaż warto zaznaczyć, że pierwsze modele Mavic nie pracowały właśnie na tych standardowych 3,5 calowych dyskietkach, tylko na własnościowych dyskietkach od Sonego, które nawet nie były cyfrowe, tylko analogowe. One były o tyle ciekawe, że żeby zobaczyć zdjęcie, trzeba było podpiąć cały aparat do telewizora i dopiero wtedy tam można było obejrzeć takie zdjęcia.
Kończąc wątek kart pamięci, one też po prostu zwyczajnie były bardzo drogie, a dyskietka była tanim medium, które każdy miał w swoim domu i była bardzo wygodna, jeżeli chodziło o transfer. Stąd właśnie pomysł, żeby zapisywać zdjęcia właśnie na nich. I przykładowo moja Mavica, przez to, że jest z tego końcowego okresu produkcji, jest już trochę oszukana, bo tutaj jak sobie zobaczycie, <laughs> <laughs> Co my tu mamy? Slot na kartę pamięci. Oczywiście standard kart pamięci też był od Sony, to był tak zwany Memory Stick Duo, to był tak zwany Memory Stick Pro Duo 2. I to były te karty, które jak zresztą po samej nazwie widzicie, były dla PSP. Ja na szczęście mam taki adapterek, 32 MB wystarcza na dużo. Jedna taka dwuwarstwowa dyskietka miała 1,44 MB pojemności, więc 32 MB to była przepaść i w sumie w rozmiarze i w ilości miejsca, więc na takiej karcie pamięci mogę zapisać zdecydowanie więcej zdjęć.
Warto też zaznaczyć, że były przejściowe Maviki, które miały tutaj, jak możecie zobaczyć taki piktogram, dyskietkę, która mogła przyjąć jako adapter kartę pamięci właśnie Memory Stick Duo, bo wtedy ta Mavica przykładowo potrafiła nagrywać filmy razem z dźwiękiem.
Ten mój model też potrafi nagrywać filmiki i możemy nagrać aż 15 sekund, a za to bez dźwięku. Kamil, słuchaj, dostaniesz zadanie, żeby nagrać teraz filmik i pokażesz widzom, jak to wygląda. No, siema widzowie, mamy zsynchronizowany dźwięk z naszego drugiego aparatu. Jak to wygląda? Pewnie zabójcza jakość 15 sekund. O tak.
Moi drodzy, tak nagrywało się Sony Ericssonem w latach 2000. I teraz można mówić, że się chwalę, bo ja mogę nagrywać filmy z mikrofonem. Otóż się nie chwalę i nie mogę nagrywać filmów, ponieważ w moim tym modelu niestety jest uszkodzony napęd dyskietek. Ostatnio to diagnozowałem i wychodzi na to, że najprawdopodobniej silnik od tego ślimaka jest martwy, a że były to małe, niestandardowe napędy dyskietek, to ani tego nie da się dostać, ani nie da się tego w jakiś łatwy sposób wymienić. Więc póki co ten model jest martwy.
Mam tutaj w tej mojej Mavice już złącze mini USB i co ciekawe, jak mamy tutaj wrzuconą dyskietkę, to faktycznie Mavica pojawia się jako, można powiedzieć, taka stacja dyskietek, nawet w współczesnych komputerach z Windowsem 11 i można za pomocą takiej Maviki odczytywać na przykład dyskietki z DOSa.
Dwa w jednym. I zdjęcie zrobisz, i dyskietkę odczytasz.
Ktoś z was powie, dobra, no to są aparaty, które mają ponad 20 lat na karku, co z bateriami? Okazuje się, że nie każdy standard Sonego jest zły, bo tak się składa, że tutaj bateryjkę, jaką mamy, to fotografowie od razu będą wiedzieli, o co chodzi. Tutaj akurat mamy zamiennik od Newella i to jest ten standard baterii NPF i tutaj jest chyba akurat NPF 530, bo to jest ta taka mniejsza, ale ten standard baterii faktycznie często wykorzystuje się w różnych akcesoriach do fotografii i to jest super, bo bez problemu można sobie kupić nową baterię, którą naładujecie w wielu uniwersalnych ładowarkach do sprzętu foto-wideo. Powiem Wam, to faktycznie nie jest ściema, że ten aparat tutaj ma, że działa 2,5 godziny na baterii, bo faktycznie na tym nowym akumulatorze działa niemalże 2,5 godziny, więc Super. Oczywiście, jeżeli mieliśmy ładowarkę do kompletu, to mogliśmy ładować jakby cały aparat. No ja takiej nie mam, ale mam ładowarkę do tych akumulatorów Sonego, więc w ten sposób sobie to rozwiązałem. Ciekawą tutaj rzeczą jest to, że mamy taki przełącznik do włączania i wyłączania ekranu. I możecie zobaczyć, że tutaj jest cała taka świetlówka dosłownie, która podświetla nam ten ekran, który tutaj mamy w tym aparacie. Co więcej, jak weźmiemy sobie telefon z latarką, to zobaczcie, że jak tutaj przykładam w to miejsce, to normalnie mamy podświetlony ekranik, jakbyśmy chcieli robić sobie fotki. Więc na przykład jeżeli byliśmy na dworze, gdzie było bardzo jasno, mogliśmy sobie podświetlenie wyłączyć, żeby oszczędzać baterię i dalej na ekraniku było coś widać. Bardzo sprytne. I powiem wam, ja sobie wziąłem ten aparat i porobiłem sobie troszeczkę fotek. One są w rozdzielczości 1024 na 768. Jak widzicie, da się tym zrobić naprawdę ciekawe, klimatycznie wyglądające fotki. Czy one są jakieś takie super? Niekoniecznie, ale mają swój urok. Wiecie, tak jak ostatnio z tym Game Boyem. Celujemy tutaj po prostu w taką stylistykę. I co mi się podoba w tym aparacie, to jest to, że mogę albo zapisywać to na dyskietki, albo na kartę pamięci, a mam zdjęcia, które faktycznie wyglądają, jakby zostały zrobione te 25 lat temu. No a potem macie, że wujek Marcel na weselu to było.
To było lata temu, moi drodzy.
<laughs> To było lata temu. Co fajne, te aparaty, mimo że są tak stare i że są, można powiedzieć, archaiczne, to nadal w prosty sposób da się faktycznie te zdjęcia zgrywać do współczesnego komputera. Można sobie wrzucić klimatyczne fotki na Instagrama czy gdzieś na innego Facebooka. Także jak dla mnie naprawdę fajna sprawa. Cykamy sobie fotki od czasu do czasu tutaj w studio, a nawet ostatnio Marcel przytaszczył taką starą retro kamerę, gdzie sobie też nagrywamy jakieś takie ujęcia, to może kiedyś wam zrobimy jakiś montaż, ale to najpierw musicie zasubskrybować ten kanał, żeby dołączyć do naszej paczki. O.
Wtedy będzie fajnie.
<laughs>
Wtedy wam nagramy więcej takich klimatycznych, fajnych filmików retro, które tak naprawdę będą vintage.
Vintage.
Nie, nie będą vintage, będą retro. Będą w starym stylu, ale nagrane dzisiaj. I widzowie właśnie się dowiedzieliście, jaka jest różnica między retro a vintage.
Także mamy nadzieję, że taki filmik o nietypowych aparatach na dyskietki Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.